Musimy unikać fachowych terminów. Mów prostym językiem.
Chcę tylko porozmawiać.
To mnie posłuchaj. Pierwsza kulka idzie nad twoją głową, druga idzie prosto w nią.
Daj spokój, Edward. Nie chcesz chyba przegonić kogoś, kto może nam pomóc.
Nie przestraszy mnie ktoś wyglądający jak falafel.
Nie kłóć się ze mną, daj mu wejść.
Wygląda na to, że Errol chce z tobą gadać.
Nie będzie kłopotów.
Wyglądam na zaniepokojonego?
Na przerażonego.
Spostrzegawczy jesteś. Wchodź, wchodź. Jestem Errol.
Kyle Crane.
To moja siostrzenica Saliha i jej syn Eren. Wybacz Edwardowi, ale ma wszelkie prawo być podejrzliwy. Ścigają nas pewni bardzo paskudni ludzie.
Jest w tobie coś znajomego.
I powinno być. Kampania promująca mój wizerunek w mieście pochłonęła sporo pieniędzy.
No jasne, jesteś Errol Asani, gubernator prowincji.
Gubernator niczego, ale Rais zdecydował, że wszyscy politycy stanowią dla niego zagrożenie. Nakazał więc moją egzekucję. Raz już niemal im się udało. Tak właśnie straciłem nogę, ale wygląda na to, że nie dali za wygraną. Oddział tych zbirów śledził mnie aż do ostatniego schronienia na osiedlu. Edward właśnie tam był. Mówi, że tamci przeszukują okolice. To tylko kwestia czasu, kiedy pojawią się tutaj.
Chyba masz poważny problem.
Bardzo dobrze bym zapłacił za rozwiązanie go.
A często to słyszę.
Wierz mi, to co mogę ci zaoferować jest nie do dostania za żadną cenę.
Przemyślę to.
Cześć, chłopaki. Co robimy tym razem?
Wiesz, co to jest akumulator?
Olga, proste słownictwo.
Ech.
Pod maską autobusu, obok silnika, jest taka ciężka kostka.
Wiem, co to akumulator.
Potrzebujemy akumulatorów z wojskowych autobusów. Minimum tysiąc trzysta W P R.
W P R, czyli wartość prądu rozruchowego.
Oczywiście.
To duże akumulatory.
Ta, z pięćdziesiąt kilo sztuka.
To tyle, co kilka ciężkich kamieni. To Amerykanin. System metryczny go irytuje.
Potrzebujemy trzech takich.
Możesz użyć swojej brutalnej siły. Wiemy, że wy, prymitywy, lubicie się nią popisywać. Celebrujecie sprawność fizyczną.
Myślicie, że to przyciąga samice?
Brzydcy i głupi muszą mieć jakiś sposób.
A, jak on może tak żyć?
Kto wie, dostałeś instrukcję. Wykonaj je po swojemu, jak ci łatwiej. Oto puchar radości.
Masz moje okulary i do tego znalazłaś książkę? Świetnie! Dobry Boże, ależ te okulary brudne. Coś ty z nimi robił? Nie, nie, nieważne. To bez znaczenia. Proszę, weź przyjmij to za fatygę.
Hono! Mam dla ciebie ekstra ofertę.
Stary! Dobrze cię dziś...
Ratujesz życia.
Ryan będzie miał inne zdanie, jak już z nim skończę.
Mam lepszy pomysł. W zastępstwie daj mu to. To diawolon. Środek nasenny. Niech nagotuje cały gar z tym w środku. To pośle zbirów Raisa do krainy snów.
Rais nie będzie zachwycony.
Hm, pewnikiem nie, ale przyda im się sen.
A że nie ma już więcej azotanu fenylu, to problem sam się rozwiąże. Dobrze kombinujesz, Aman.
Znalazło się trochę kredek. Fantastycznie, świetna robota. Te dzieciaki powariują, ale w pozytywnym sensie. Proszę, weź to. Przyda ci się bardziej niż mnie.
Chcesz ubić interes?
Masz coś dla nas? Wielkie dzięki. Najmniejsza rzecz się przyda.
Będąc na zewnątrz, nigdy nie daj się otoczyć.
Hono, mam dla ciebie ekstra ofertę.